Próbujemy wymienić żarówkę Clio cztery chyba, nie?
Tak.
Po zdjęciu tego cholerstwa wypinamy wtyczkę. O, ty, taka sama jak u mnie w Hondzie była.
Widzisz?
To jest... I teraz trzeba... Na górze jest cypelek. Jeden na bok, drugi na bok. Blaszka idzie w dół. I żarówka jest wyjęta bolczykiem do góry. Ale to jest H siedem? H siedem, no H siedem, no tak, bo pojedyncza.
Nie wiem.
Trzymaj. Pokaż, ona walnięta była? Tak, żarnik jest spalony.
Mhm.
W środku przerwany. Teraz tylko tak, trzeba brać się od tyłu Tereska, żeby nie brać za szkiełko. Bo jak dotkniemy szkiełka, to krócej będzie się paliła, bo tłuszcz będzie z paluchów.
Dobrze. Okej.
Taki patent może się uda wstawić bez dotykania. Gadka szmatka wyjdzie jak zwykle. Gadka szmatka wyjdzie jak zwykle. Teraz Adaś zobaczy, czy ona równo siedzi. Słuchajcie, musi wejść równo. Można spojrzeć z przodu. I teraz jedna blaszka idzie tu. O, to jest... I druga też ma iść. O! Jest dociśnięte. O, nie wiem jak to będzie pokazane. Panie, panowie, tam w środku są takie blaszki. O! Takie blaszki są, zobaczycie, z góry paluszkiem mamy do nich dojście i jedną połówkę są jakby dwie. Rozchylamy na tą stronę, a tą w tą stronę. Oczywiście dociskając do przodu pojazdu, na bok i w dół. Musi na dół opaść o tutaj i wtedy tą żarówkę wyjmujemy, w odwrotnym kierunku składamy. Teraz podłączamy wtyczkę. Wtyczkę, wtyczkę, to już najprostszy temat, tylko że jak nagrywam, to ja jej nie widzę. Ale za chwileczkę. Powolutku. Dobra, próbuj. Próbuj. Zostanie założyć osłonkę. A ciemno jak w D. Haha. Dobra, mamy to, pali się Clio. Włożył jeszcze ma oryginalny, zobaczcie, akumulator. Koleżanka z pracy. Zaraz może lampę próbujemy pokazać, jak to wygląda. O, może bokiem. Słuchajcie. Widzicie blaszki? Prawa, lewa, nie wiem jak to widać. Na dole jest zespolone, czyli na boki prawą, lewą, w dół i wyjm-, ale pierw wyjmiemy, wyjmiemy wtyczkę, bo jak sprężynkę odegniemy pierw, a nie wyjmiemy wtyczki, to później, no ale to później z żarówką będzie trzeba wtyczkę wyjąć. No dobra, wszystko ładnie siedzi, równo siedzi nasza żarówa. Wkładamy gumę i mamy to. Guma wchodzi do środka chyba. Ma takie miejsce. O, o tak o, nie do środka, dookoła, tylko jeszcze jest taki kołnierzyk. Dobra, zamykamy to wszystko.